Dzień dobry, witam Państwa na briefingu prasowym z udziałem pani Marleny Maląg, minister rodziny i polityki społecznej, pana Grzegorza Pudy, ministra funduszy i polityki regionalnej oraz pani Barbary Sochy, wiceminister rodziny i polityki społecznej, pełnomocnik rządu do spraw e, polityki demograficznej.
Dzień dobry Państwu.
Pani minister, bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowna Pani Minister, Panie Ministrze, Szanowni Państwo, można powiedzieć, że kolejne dobre informacje. Pamiętacie Państwo, kilka miesięcy temu spotykaliśmy się w tym samym składzie, kiedy ogłaszaliśmy nabór do programu Maluch Plus, czyli żłobek w każdej gminie. I powiem tak, że z uśmiechem przyjęłam tydzień temu wypowiedź pana Donalda Tuska, który mówi, że Platforma Obywatelska będzie w swoim programie miała właśnie program Żłobek w każdej gminie. No my ten program mamy, czyli marna kopia, kolejna marna kopia przygotowana przez Platformę Obywatelską. My natomiast realizujemy skutecznie politykę prorodzinną w sposób konsekwentny, dynamiczny, stabilny, aby młodzi ludzie mogli i wiedzieli, na co mogą liczyć ze strony państwa. I z tej drogi nie zejdziemy, nawet w tym trudnym czasie. COVID, dzisiaj tocząca się wojna za naszą wschodnią granicą, a my nadal skutecznie tę politykę prorodzinną prowadzimy. Od naszego sztandarowego programu Rodzina pięćset plus, który zmienił filozofię wsparcia rodzin. Wsparcie rodzin to jest inwestycja, budowanie silnego, niezależnego państwa zbudowanego na skale. Tą skałą może być tylko rodzina. Ale dzisiaj spotkaliśmy się po to, aby rozstrzygnąć, ogłosić wyniki tego programu. Przypomnę Państwu, że kiedy Platforma sprawowała władzę, my przejmowaliśmy po nich rządy, wtedy na terenie całego kraju było około osiem, miejsc żłobkowych było gdzieś około osiemdziesiąt trzy tysiące. Dzisiaj, kiedy byśmy spojrzeli na statystyki z końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tych miejsc już jest dwieście trzydzieści tysięcy. Program ewaluował. Cały czas Prawo i Sprawiedliwość wspierała tworzenie, danie możliwości rodzicom, aby mogli wybrać, czy opieka żłobkowa, czy inne formy opieki. Dlatego też program taki jak Rodzinny Kapitał Opiekuńczy powstał w ubiegłym roku, żeby wspierać rodziny. Ogłosiliśmy turbodoładowanie, pięć i pół miliarda złotych, sto dwa tysiące nowych miejsc, stwarzając możliwości, aby w każdej gminie na terenie Polski powstał, powstał żłobek. Dzisiaj ogłaszamy blisko powstanie w wyniku tego naboru dziewięćdziesiąt tysięcy nowych miejsc opieki żłobkowej.
Będziemy, likwidujemy białe plamy. To, na czym nam bardzo zależy. Powstanie czterysta czterdzieści jeden gmin, na których terenie nie było żłobków, te żłobki zostaną utworzone. Czyli kiedy spojrzelibyśmy na statystyki, do tej pory pięćdziesiąt dwa procent samorządów miało żłobki na swoim terenie. Po rozstrzygnięciu dzisiejszym będzie to około siedemdziesiąt trzy procent samorządów. Pozostają jeszcze białe plamy, ale my oczywiście mamy pomysł, mamy dalsze działania. Niewykorzystana alokacja w ramach tego programu pozwoli uruchomić nabór ciągły, aby w-, y, cała mapa Polski docelowo została pokryta, y, instytucjami opieki nad dziećmi do lat trzech, aby dać możliwość. Ja tutaj podkreślam, że my różnimy się od, y, naszych poprzedników tym, że dajemy Polakom możliwość wyboru. Tak jak przy wieku emerytalnym możliwość ewentualnie przejścia na emeryturę, tak przy opiece żłobkowej. Korzystanie, y, korzystanie, wsparcie, a jeżeli jest, y, inna, preferowana przez rodziców inna forma opieki, mamy odpowiedź, jest rodzinny kapitał opiekuńczy. I powiem tak, nie lubię słowa rewoluc-, rewolucja, jednak w sposób ewolucyjny powinniśmy rozwijać się, zmieniać rzeczywistość, ale można powiedzieć, że ten Maluch Plus, żłobek w każdej gminie jest rewolucyjnym rozwiązaniem dla wsparcia polskich rodzin. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana ministra Grzegorza Pudę.
Dziękuję bardzo, szanowny panie minister, szanowni państwo. Otóż ta dzisiejsza konferencja jest dowodem na to, że doskonale inwestujemy środki europejskie. Nie tylko wydatkujemy, jak było to za naszych poprzedników, ale przede wszystkim tworzymy możliwości inwestycji, a najlepszą inwestycją, jeżeli chodzi o możliwości finansowania, jest z pewnością rodzina. Od samego początku pan premier Mateusz Morawiecki wraz z rządem mówi o polityce zrównoważonego rozwoju. Mówimy tutaj o zrównoważonym rozwoju w ramach samorządu, w ramach rozwoju kraju, ale również w ramach możliwości finansowania. I tutaj chciałbym wielkie wyrazy podziękowania złożyć na ręce pani minister za to, że udało się doprowadzić do systemu, w którym Polska jest liderem, jeżeli chodzi o programy społeczne. Mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że ten program to program e, największy w skali Europy, jeżeli chodzi o rozwój opieki nad najmłodszymi dziećmi. Jest to wielki sukces z pewnością tego rządu. Co więcej, warto również podkreślić, że ten program oprócz tego, że jest, że realiz- jest realizowany, dysponuje bardzo dużą alokacją, wielką kwotą środków finansowych, które będą wspierać tych wszystkich, o których dzisiaj mówimy. Przede wszystkim to trzy miliardy siedemset milionów złotych przeznaczone z programu Europejski Fundusz Społeczny Plus oraz miliard siedemset z Krajowego Planu Odbudowy, który również będzie wspierał ten program.
Oczywiście ta oferta, która będzie wdrażana, która jest dzisiaj przez nas omawiana, to program współfinansowany <clears throat> w sumie z trzech źródeł, ale warto podkreślić, że będziemy oferować również w ramach tego programu inwestycje, szkolenia dla tych wszystkich, którzy tego będą potrzebować, czyli będziemy podnosić kwalifikacje osób, które się zajmują tymi najmłodszymi, będziemy również wzmacniać ich kompetencje, a dodatkowo chcemy zachęcić samorządy do udziału w tym programie po to, aby, jak Państwo widzicie na tej pięknej mapie, jak największa liczba samorządów, jak największa liczba beneficjentów, a dla nas, co najważniejsze, jak największa liczba dzieci i rodziców mogła skorzystać z dobrodziejstw naszego wspólnego programu. No jeżeli chodzi, Szanowni Państwo, o działania, no oczywiście możemy je podsumowywać w sensie stricte merytorycznym, ale również trzeba powiedzieć o tym, że Koalicja Obywatelska słowami pani Janiny Ochojskiej mówi o tym, że nie warto wspierać, mm, nie warto wspierać tych wszystkich, którzy działają na rzecz Polaków. Warto powiedzieć o tym, że europosłanka zapowiedziała Polakom, że europosłowie nie powinni w Unii Europejskiej pracować dla dobra Polaków, tylko Europejczyków. No z pewnością nasz rząd z tym się nie zgadza. My przede wszystkim działamy i pracujemy na rzecz Polek i Polaków po to, aby to właśnie w naszym kraju ta dzietność, te działania związane bezpośrednio z opieką, z rodzinami były rozwijane jak najlepiej. Oczywiście jesteśmy społecznością europejską, ale przede wszystkim myślimy o tym, aby to naszych kraju, naszych krajan zabezpieczyć, aby to bezpieczeństwo zwiększać, w tym bardziej, że za naszą wschodnią granicą trwa wojna. Ja bardzo serdecznie jeszcze raz panią minister serdecznie dziękuję.
Dziękujemy.
Cieszę się, jeszcze raz powtórzę, że te środki nie są wydatkowane, ale inwestowane, ponieważ inwestycja w rodzinę to najlepsza inwestycja w przyszłość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu wiceminister Barbarę Sochę.
Szanowni Państwo Ministrowie, Szanowni Państwo, program Maluch Plus to program, który jest z nami od wielu lat. Program, dzięki któremu przez ostatnie osiem lat potroiliśmy liczbę miejsc opieki żłobkowej w Polsce. W styczniu pan premier wraz z panią minister Marleną Maląg ogłosili nową edycję, nowy nabór, tak zwane turbodoładowanie programu Maluch i przeznaczenie na te inwestycje włącznie prawie pięć i pół miliarda złotych. Dzisiaj rozstrzygamy nabór i mamy ogromną radość ogłosić, że program ten cieszył się ogromnym zainteresowaniem. W, w ramach tej edycji, w ramach tego naboru kolejne dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden gmin, dziewięćset, prawie tysiąc samorządów w Polsce utworzy kolejne żłobki. Dla niektórych z tych gmin będą to kolejne żłobki, dla niektórych będą to pierwsze żłobki. Powstanie również tysiąc osiemset trzydzieści cztery żłobków prowadzonych przez podmioty niepubliczne. To oznacza, że na mapie Polski, na tej mapie, którą widzimy, zniknie kolejnych czterysta czterdzieści białych plam. To jest ogromna różnica, to jest, tak jak powiedziała pani minister, rewolucja.
Nie wszystkie środki w ramach tej edycji zostały uruchomione, dlatego w najbliższych dniach, w najbliższych tygodniach ogłosimy kolejny nabór, który będzie naborem ciągłym, który oznacza, że te samorządy, które się nie zdecydowały, a jeszcze chcą dołączyć do programu, to również te podmioty niepubliczne, które chcą jeszcze w najbliższym czasie przymierzyć się do inwestycji, do tworzenia miejsc, będą miały taką możliwość. Oczywiście priorytetowo, tak jak w tej edycji, będziemy traktować te podmioty, które, które działają na terenie gmin, w których nie ma jeszcze żadnego miejsca opieki żłobkowej. W ramach, w ramach tego programu przekazujemy samorządom na utworzenie jednego miejsca prawie trzydzieści sześć tysięcy złotych. Podmiotom niepublicznym na dostosowanie istniejących lokalizacji ponad dwanaście tysięcy złotych. I ogromna, rewolucyjna zmiana, mianowicie środki na funkcjonowanie przez pierwsze trzy lata tych nowo powstałych miejsc to jest ponad osiemset złotych miesięcznie na jedno dziecko. Ta zmiana w połączeniu ze zmianą, która polega na tym, że samorządy będą miały aż trzy lata na pełną realizację tych inwestycji, oznacza, że wiele gmin, które do tej pory nie miały szans na to, żeby w ciągu roku zamknąć się z inwestycją, zrealizować ją, a później utrzymać, dzisiaj dzięki tym rewolucyjnym zmianom w programie Maluch mogą dołączyć. I tak jak powiedziałam, tych gmin jest prawie tysiąc, z czego prawie czterysta to są gminy, które nigdy do tej pory żłobka nie utworzyły. To są ogromne środki, które przeznaczamy na inwestycje nie tylko w tych gminach, które, e, które były tak zwanymi białymi plamami, ale jako przykład chcę Państwu podać jeszcze na koniec miasto stołeczne Warszawa, które również otrzymało od nas ogromne środki. E, To był według algorytmu przyznana kwota wyliczona na podstawie liczby dzieci i dochodów, to było sto dwadzieścia osiem milionów, natomiast miasto stołeczne zawnioskowało o większe środki i takie środki otrzymało. Samo miasto, sam samorząd to jest sto trzydzieści dwa miliony złotych na utworzenie i utrzymanie kolejnych miejsc dla dzieci z Warszawy, natomiast podmioty niepubliczne otrzymają również z tego programu na tworzenie miejsc i utrzymanie w Warszawie kolejne sto milionów. Łącznie to jest prawie ćwierć miliarda złotych środków na tworzenie opieki żłobkowej w samej tylko Warszawie. W całej Polsce, tak jak pani minister powiedziała, to będzie prawie dziewięćdziesiąt tysięcy nowych miejsc. Dziękuję.